Siemanko moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w tym filmiku pokażę Wam moje dwa regały, które tutaj właśnie możecie zobaczyć. One stoją u mnie w pokoju gościnnym, centralnie przy oknie. No i już nie przedłużając, zaczniemy sobie od tutaj tej monstery może. To jest Monstera Deliciosa, którą ostatnio przesadzałem, a w zasadzie zagęszczałem. No i jak możecie zobaczyć, nie za bardzo dobrze odebrała to, bo tutaj zaczęły pojawiać się plamy, tak jakby była przelana. Nie wiem, czy to jest wynik stresu, bo na pewno nie jest przelana. Natomiast te liście tutaj są zdrowe i mają się jak najbardziej dobrze. Tutaj jest młody listek, wychodzi. No i tak wygląda właśnie ta moja monstera. Jakoś nie mam szczęścia do tych Monster Delicious. No zobaczymy, jak sobie poradzi. Będę ją po prostu obserwował. No i tutaj teraz przechodzimy do górnej części regału. Tutaj mam monsterę również. <clears throat> Zaraz wam ją pokażę tutaj bardziej z bliska. Ona ma liście z dziurami. W zasadzie tylko dwa liście z dziurami. No i też sobie dobrze radzi. Tutaj jakieś pojawiają się też żółte plamy, ale one są takie nieduże. Nie wiem, czym one są spowodowane. Tutaj jest taki mały pędzik jakiś. Fajna roślinka, radzi sobie, jestem z niej zadowolony. To były dwie monstery. Tutaj teraz mam Sanseverię. <clears throat> To nie wiem dokładnie, jaka nazwa jest tej Sanseverii. Możecie mi napisać w komentarzu. Ona również fajnie sobie radzi. Już ją też mam jakiś czas dłuższy. Fajna roślinka. Tutaj jest teraz cylindrika. Tu wypuszcza babyka. Też sobie radzi. Miałem jeszcze dwie, ale te dwa takie patyki uschły i zostały mi tylko trzy. <clears throat> Fajna roślinka, też ciekawa. I tutaj jest Sansevieria Moonshine. Z nią też miałem problemy, bo teoretycznie ona potrzebuje trochę więcej wody niż inne sansy, natomiast no prawdopodobnie moja została przelana, ale opanowałem sytuację i teraz jest wszystko z nią w porządku.
Piętro niżej, czyli Sansevieria Star Canary. Ja ją kupiłem w Dana chyba. No ale cóż, ona mi nie rośnie, no stoi w miejscu i nic się z nią w sumie nie dzieje. Bardzo fajne, ciekawe żółte liście. To by było na tyle. Tutaj mam Star Canyon. To jest jedna z moich ulubionych Sanseverii. Ona ma bardzo ciekawy kolor liści, taki nietypowy. Fajna Sansevieria. Tak jak mówiłem, jedna z moich ulubionych. Tutaj teraz jest Scindapsus z tymi dużymi liśćmi. Z nim mam tak, że po prostu on wypuszcza nowego liścia, a starego traci. I tutaj teraz zaraz będziecie zobaczyć mogli, że tutaj jest jakiś zaczątek nowego liścia, nowego pędu. Także no sami widzicie, a niedawno tutaj obciąłem właśnie liścia, bo był pożółknięty. Także no, ale w sumie fajna roślinka, fajne ma duże liście, podoba mi się. I tutaj teraz begonie. <clears throat> Ta begonia jest bardzo fajna, ona mi sporo urosła, odkąd ją kupiłem. Musiałbym ją tutaj podeprzeć, żeby tak nie leżała. <clears throat> No ale tu możecie zobaczyć właśnie, jak ona kwitnie, jakie ma bardzo ciekawe, ładne kwiaty. Natomiast no, te kwiaty nie są na długo, bo ona je dosyć szybko traci i przez co śmieci tymi kwiatami. No i takie liście ma, takie białe kropki. Fajna, zdrowa roślina. A tutaj mam tą standardową begonię. <clears throat> To jest moje drugie podejście już do niej. Kiedyś miałem tą begonię, to niestety no nie przetrwała. Natomiast ta ma się dobrze i jestem mega z niej zadowolony. Bardzo lubię tą begonię. Tutaj jakiś młody listek. Taki jasny. Fajna, fajna, ciekawa roślina. To były begonie. Tutaj mam Syngonium Pink Splash. No jego zaatakowały wciornastki, dlatego nie jest już taki gęsty, ale też sytuacja pod kontrolą. Tutaj możecie zobaczyć, że wypuszcza już znowu nowego liścia. Także powoli się rozrasta. No i myślę, że taki punkt ona będzie miała na wiosnę, gdzie wydaje mi się, że wypuści więcej po prostu liści.
I tu z tyłu mam kolejne syngonium. To syngonium kupiłem w Polsce chyba w Hurtowni Róża albo w Leroy Merlin. Bardzo fajne. <clears throat> To jest takie zwyczajne w sumie na pierwszy rzut oka z ciemnymi liśćmi. Natomiast on spod liściowy ma takie czerwone. I w sumie to mnie tak zauroczyło i kupiłem tą roślinę. Ona też fajnie sobie rośnie, fajnie sobie radzi. Bardzo fajne syngonium, godne polecenia. Tylko sobie tu teraz je ułożę z powrotem tak jak były. No i tutaj niżej znowu półka. Moje hoje, to jest jedna z nich. <clears throat> Nie wiem dokładnie, jak ona się nazywa, też możecie mi napisać w komentarzu, jak wiecie. Bardzo fajna, ciekawa hoja. Ten pęd tutaj, który widzicie teraz, ona wypuściła u mnie. I on był najpierw golusieńki i teraz dopiero niedawno wypuszcza na nim liście. <clears throat> Hoje tak po prostu mają, że najpierw wypuszczają gołe liście, a później gołe pędy, a później właśnie na tych pędach pojawiają się liście. <clears throat> Także tutaj jest jedna hoja, tutaj jest moja druga hoja, z którą już kilka podejść miałem. No i tutaj obok po prawej stronie widzicie, że jest obcięty pęd, bo całkowicie obleciały mu liście. No i tutaj ratuję jeszcze ten jeden pęd. Tutaj liście na razie wyglądają na w miarę zdrowe. Zobaczymy, co się z nią dalej potoczy. Tutaj mam hoję Kerry w takim kloszu. Ten klosz kupiłem w Action za parę euro. To jest ten standardowy listek. Fajna, fajna roślinka, taka robi efekt po prostu poprzez ten liść w kształcie serca. I tutaj peperomia. Tą peperomię też już mam jakiś czas. Ona ma bardzo interesujące liście, trochę podobne do pieniążka, takie okrągłe. Z tego co zauważyłem, to ona bardzo fajnie rośnie właśnie na wiosnę. Na wiosnę ona mi dużo przyrosła na długość, no i wypuściła też dużo liści nowych. Także godna polecenia peperomia, bardzo ją lubię. I tutaj zaraz obok mam kolejną peperomię. Jak możecie zobaczyć, w ogóle ja staram się rośliny tak układać właśnie gatunkami. Tutaj mam kolejną peperomię. Ja podczas przesadzania jeden pęd niestety ułamałem, ale ona się zregenerowała fajnie i jest fajnie gęsta. Też sobie fajnie radzi.
Także mega jestem zadowolony. Tutaj możecie zobaczyć młode listki. Także też fajna peperomia godna polecenia. <clears throat> A tutaj mamy pieniądze. Pieniążek, tutaj w sumie eksperyment zrobiłem, bo do ziemi z perlitem i keramzytem dodałem jeszcze trochę żwiru takiego akwarystycznego. Przez to ta doniczka jest bardzo ciężka. Natomiast no, ten pieniążek fajnie sobie w tym podłożu radzi. No i rośnie, no, <clears throat> nie wypuszcza jakichś dużych liści, natomiast fajnie sobie radzi, wypuszcza cokolwiek, także no wydaje mi się, że ma się tutaj dobrze na tym stanowisku i w tej ziemi. Teraz zaczniemy sobie od Epipremnum. Epipremnum Lemon Lime. Tutaj było więcej sadzonek, natomiast no, te sadzonki mi nie przetrwały i tutaj chyba w sumie zostały tylko 3. Jak będę miał okazję gdzieś dokupić sobie jeszcze Epipremnum Lemon Lime, to na pewno kupię i tutaj po prostu dosadzę, żeby go zagęścić. Tutaj jest Epipremnum Happy Leaf. Ja bardzo lubię takie rośliny właśnie z taką białą wariegacją. Tutaj wypuszczam małego listka, młodego. Również fajna roślinka, posadzona z chipsami kokosowymi, z keramzytem. Nie z keramzytem, tylko z perlitem. Też fajnie sobie tutaj radzi. Tutaj teraz jest Epipremnum Enjoy, ale ten Epipremnum Enjoy mnie jakoś nie lubi. Jak możecie zobaczyć, tutaj jakieś nowe listki wypuszcza, takie jasne, widzicie. Natomiast no, <clears throat> niedawno miałem z nim bardzo dużo przebojów, bo właśnie cały czas pojawiały się takie liście i nie było praktycznie żadnych przyrostów, a cały czas jakieś ususzone, zgnite liście. Też wydawać by się mogło, że z przelania, ale no jestem stuprocentowo przekonany, że nie z przelania, nie wiem co mu nie odpowiadało. W każdym razie no teraz odpukać jest ok, bo tutaj zazwyczaj te liście tutaj z góry one są oklapnięte, natomiast teraz są bardzo właśnie takie żywe. Chyba coś mu się musiało stać <laughs> dobrego. Tutaj mamy teraz Epipremnum Marble Queen. To jest trochę taka ciemniejsza wersja Happy Leaf, bo Happy Leaf ma bardzo białe liście, natomiast ten ma tutaj teoretycznie zielone liście z taką białą wariegacją, taką delikatną.
Też fajna, interesująca roślinka. Fajnie sobie radzi. Też jestem z niej mega zadowolony. Tutaj z tyłu mam bluszcz. Ten bluszcz też o dziwo sobie dobrze radzi u mnie. To już jest któreś też moje podejście do bluszcza. No i ten akurat okaz radzi sobie u mnie najlepiej. Już go mam jakiś czas. Fajnie, bo lubię bluszcze. Lubię bluszcze i cieszę się, że akurat ten mi został, bo miałem jeszcze z wariegacją, no ale te z wariegacją niestety popadały. Tutaj fiołki zwykłe, no to znaczy to się już nie nazywa fiołek, tylko jakoś inaczej, nie pamiętam już jak. Ale one mi się kojarzą właśnie z domem rodzinnym, z moją mamą i postanowiłem sobie też kupić. Jeden ma kwiaty różowe, a drugi ma fioletowe, takie poszczępione. No oczywiście czaję się również na fiołka z wariegacją. Bardzo mi się podobają. Tutaj niżej mamy draceny. Tutaj jest taka dracena biało-zielona. Ja te draceny miałem wcześniej w sypialni, one tam lepiej sobie radziły, bo stały przy oknie, tu też stoją przy oknie, natomiast no tutaj stoją na tej najniższej półce i zdecydowanie tego światła mają mniej. Tutaj jest zwykła zielona dracena. I tutaj obok mamy lemon lime. Bardzo ładne trzy jasne liście. Tutaj sobie możecie porównać teraz stary liść na dole i młody liść na górze. Widać różnicę kolorów. Bardzo fajna roślinka. No i tutaj teraz na samej górze, na drugim regale mam oplątwę. Tą oplątwę też jakoś niedawno kupiłem. Fajnie sobie radzi. Ja co kilka dni po prostu zraszam te oplątwy moje. I wszystko jest z nimi w porządku. Skoro tutaj mieliśmy oplątwy, no to tutaj mam dwie oplątwy w takich szkłach. Te szkła są też z Action. No i tutaj jest taka oplątwa. Też fajnie sobie radzi. Ostatnio przyszedł do mnie kolega, mówi, co to masz za rośliny, które nie potrzebują ziemi. Był bardzo zaskoczony.
I tutaj ta trzecia moja oplątwa. Ta właśnie oplątwa jest moim zdaniem najtrudniej do utrzymania poprzez jej właśnie takie chude listki. Natomiast tak jak mówię, ja zraszam je co kilka dni, tak co 3 dni i one sobie dobrze radzą tutaj u mnie. Dobra, to oplątwy mamy teraz z głowy i tutaj mamy hibiscus variegata. <clears throat> Fajna roślinka, no nie przyuważyłem jakiegoś specjalnego przyrostu. Tutaj jedynie ten jeden listek. Zobaczymy na wiosnę, jestem ciekawy, jak sobie na wiosnę poradzi. Też fajna, ciekawa roślina. Tutaj z tyłu mam mojego filodendrona squamiferum chyba. No, ten filodendron jest bardzo fajny, też robi wrażenie na moich znajomych, na mojej rodzinie. Tutaj możecie zobaczyć właśnie takie kropelki na tym wierzchołku. Te kropelki to nie jest woda, to są chyba jego soki, bo to jest takie klejące. No i te łodygi, właśnie te <clears throat> ogonki liściowe są bardzo ciekawe z tego względu, że są takie jakby owłosione. Liście bardzo ładne. Ktoś kiedyś powiedział, że właśnie te liście wyglądają, jakby były z bajki o takim smoku czerwonym. No już sprawdziłem sobie rzeczywiście, że te liście wyglądają jak twarz właśnie tego smoka, ale nie pamiętam właśnie, jak ta bajka się nazywała. Także to jest mój filodendron. Teraz tutaj z tyłu mam Kalateę Makoyanę. Z tą kalateą też miałem trochę przebojów. Na początku jak ją kupiłem, ona mi kompletnie padła, zostały jej tylko chyba z 2 liście. Natomiast no, dałem jej szansę i odwdzięczyła mi się. Mam już ją chyba z 2 lata. Tutaj ma bardzo ładny nowy listek. Wypuszcza też w miarę duże te liście. Nie są jakieś takie małe. Tutaj widziałem takiego małego, starego jednego. O, takie miała na początku liście, kiedy ją kupiłem. Natomiast no teraz już ma takie duże liście. Fajna roślinka, jedna właśnie z takich moich ulubionych kalatei. Ja już zresztą się nie będę bawił w kalateę, bo ja nie umiem. Tutaj jest jeszcze druga moja kalatea. <clears throat> O, to jest ta. Fajne ma liście, takie też ciekawe. O dziwo odpukać nie usychają jej, także widocznie ma dobre stanowisko tutaj u mnie. No i ja ją tutaj mam w takiej fajnej, ciekawej osłonce. Ja tą osłonkę kupiłem na targu staroci w Czechach. Ona jest taka solidna, ciężka, fajna, fajna osłonka. No i tutaj mam jeszcze trzykrotkę. Tą trzykrotkę dostałem od mojej koleżanki z pracy. Dostałem chyba ze 3 pędy. No i z tych 3 pędów już mi się tak fajnie rozrosła. Ona potrzebuje dużo właśnie słońca. Pod wpływem słońca liście stają się takie fioletowe. Natomiast no, u mnie ma dosyć słońca i tylko gdzieniegdzie te liście są takie fioletowe, właśnie zabarwione na fioletowo. Tutaj teraz zauważyłem, że ma takiego łysego pęda jednego, także nie wiem, czy jej po prostu nie pociąć i sobie ją tutaj gdzieś zagęścić. Dobra. Tak prezentują się moje regały. Tutaj na dole mam jakieś konewki z wodą, spryskiwacz, jedzenie dla ptaków, te nawozy i tak dalej. Także to jest taka półka zagospodarowana właśnie na takie rzeczy. No i ja tymczasem dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Zapraszam na mojego Instagrama. Wszystkie linki będziecie mieli w opisie. No i dziękuję. Trzymajcie się, cześć.